Cześć. Zapraszam Was serdecznie na pierwsze spotkanie z, mam nadzieję, cyklu spotkań poświęconych muzycznej kuchni. Każdy i każda z nas lubi dobrze zjeść, również w sensie muzycznym, a przyrządzanie dźwiękowych potraw jest sztuką nie lada. Mistrzowie prześcigają się w szukaniu nowych receptur, smakosze wyczuwają całe bogactwo nut, które tworzą przepyszne dźwiękowe zjawiska. No a my, muzycy, twórcy, staramy się nadążyć za tendencjami lub wymyślić jakieś własne. Sądzę, że porozmawianie o tym i podzielenie się refleksjami, a może swoimi recepturami jest dobrym pomysłem na ten czas, który w pewien sposób jest nam darowany. Proszę, nie traktujcie tego jako wykłady, bo nie czuję się na siłach, ani nawet nie mam ochoty domykać pewnych rzeczy, tylko chciałbym je otwierać. Chciałbym, żebyśmy wszyscy poczuli i poczuły się twórcami również w zakresie samej formuły tych spotkań. Jeżeli macie jakieś pomysły, jeżeli chcecie dorzucić coś własnego lub coś wam się nie podoba, lub chcielibyście zmienić samą techniczną stronę tego, nazwijmy to, podcastu, to proszę was, dajcie znać. Pierwszym tematem, który chciałem poruszyć, od którego chciałem zacząć, jest synteza dźwięku. W książce kucharskiej muzycznej myślę, że jest to pierwszym rozdziałem, a może nawet wstępem. Wiedza niezbędna do tego, żeby świadomie tworzyć. Wiedza, która sięga do samych źródeł, do struktury dźwięku, do jego takich zasadniczych właściwości. Jest to coś jeszcze głębszego niż elementy dzieła muzycznego. Wszyscy stykamy się z syntezą dźwięku. <clears throat> Niektórzy kojarzą ją z instrumentami elektronicznymi, takimi jak ten, czy ten tutaj, czyli syntezatorami. Niektórzy w ogóle tego tematu nie ruszają, bo uważają, że to nie jest dla nich z różnych powodów. Ja pragnę wszystkich przekonać przede wszystkim do jednego, że synteza dźwięku jest pojęciem źródłowym, przekraczającym epokę, czas, techniki kompozytorskie i co tam jeszcze sobie wymyślimy. Synteza dźwięku jest po prostu bazową wiedzą o strukturze materiału, na którym pracujemy, który jest naszym kluczowym elementem ekosystemu, tworzącego nas jako istoty muzyczne.
Rodzajów syntezy dźwięku jest wiele. Pierwszy, który przychodzi na myśl, to ten związany z Bobem Moogiem i ze wschodnim wybrzeżem Ameryki. Jest to synteza subtraktywna. Ten syntezator tutaj, który za mną stoi, czyli Arturia Matrix Brute, jest narzędziem do syntezy subtraktywnej. Istnieją syntezatory tworzone przez Buchla, które z kolei są zaprzeczeniem, są zupełnie innym podejściem do dźwięku. Jest to synteza addytywna. O różnicach między syntezą subtraktywną a addytywną powiemy sobie później. Natomiast ja dzisiaj chciałem zacząć jeszcze od innej strony, mianowicie od syntezy granularnej. Wybrałem ją dlatego, że ona jest silnie zakorzeniona w ekosystemie software'owym, w ekosystemie wirtualnym. Korzysta z sampli, tnie je, buduje z nich zupełnie nowe struktury. Niektóre z nich przypominają materiał źródłowy, a niektóre są absolutnie odległe od niego. Takimi pionierami syntezy granularnej byli inżynierowie dźwięku i twórcy, na przykład ze studia eksperymentalnego Polskiego Radia, tacy jak Eugeniusz Rudnik, którzy cięli taśmy na kawałki i zestawiali z nich jakieś zupełnie nowe zjawiska dźwiękowe. Synteza granularna w dzisiejszym znaczeniu idzie jeszcze dalej, ponieważ może pociąć sample dosłownie na atomy i układać je według algorytmów, które można zaprogramować. Także to jest absolutnie fascynująca rzecz. Do podzielenia się z Wami tym, co wiem na temat syntezy granularnej, posłuży mi aplikacja Borderlands Granular. Świetna, świetna rzecz stworzona przez Chrisa Carlsona, amerykańskiego muzyka i naukowca. Program ten jest wart uwagi ze względu również na interfejs. O wszystkim powiem. Nadmienię tylko tytułem już kończenia tego przydługiego wstępu, że wchodzimy w świat zupełnie innego obchodzenia się z narzędziami, zupełnie innego traktowania, wizualizowania sobie instrumentów. Będziemy mieli do czynienia z czymś z jednej strony zupełnie innym niż na przykład obsada symfoniczna i malowanie nią, szukanie barw, a z drugiej strony czymś niezwykle bliskim temu pierwotnemu odczuwaniu pojawienia się dźwięku jako zjawiska. Także zapraszam Was serdecznie do tych spotkań i do uczestniczenia w nich.
Ten pierwszy mój podcast, pierwszą odsłonę tego, pierwszą naszą rozmowę podzielę na kilka części, żeby to nie było zbyt długie. Zacznę od tego, żeby przedstawić w najogólniejszym obrazie, czym jest ten program Borderlands Granular i jak działa w bardzo ogólnym znaczeniu synteza granularna. Zapraszam Was serdecznie i czekam na odzew. Pozdrawiam.